Jak wasze rodzinki reagują y, na nowe domy? Bo moja właśnie tak zareagowała. Dobra, tu się nic nie zmieniło. Widzę, widzę, wszystko widzę. Ja chcę zobaczyć mój pokój. O, widzę, że salon też się nic za bardzo nie zmienił. No, tylko tapety się niektóre zmieniły. Tutaj widzę, że piecyk nam zmienili. Tutaj ten. Mhm. Uuu, są nowe książeczki i kredki. Dobra, widzę, że kuchnię też nie mało zmienili. No, ale tutaj mamy już... Ym, ogródek też za bardzo się nie zmienił, ale tutaj stała jeszcze jedna budowla. No, wykasowali ją, ale dużo zajmowała miejsca w ogródku. No dobra, no jest tu całkiem spoko. Mi to mówisz? Gdybyście targali swoje rzeczy, to byłoby mi wygodniej. No dobrze, dobrze, już będziemy targać te rzeczy. O, widzę, że tu się nic nie zmieniło. Miękkość kanapy jak zawsze sprawdzona. A te jak zawsze śpią. Dobra, nieważne. Wchodzisz, Natasza? Już, już. Dobra, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No przecież idę. W sumie. O, nowe kredki. Nowe kredki, gdzie, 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 gdzie? O, wow! Ale fajnie, mam nowe kredki, a ty nie masz. Przypominam, że ja nie maluję. Ej, uuu, jest kanapa. Znaczy no takie poduszeczki tutaj, ale ładne, ładne. No, w sumie tu bardzo ładnie. No, ten odcień tu tak, tak pasuje. Szkoda, że wcześniej o tym nie pomyśleliśmy. No. Idziemy sprawdzić górę. Poczekajcie na nas. Lecimy na górę.
O, widzę, że tutaj się łazienka nie zmieniła, choć w sumie prysznic był inny. No, może jeszcze jakieś meble tutaj wstawimy, ale to może później. Widzę, że wasz, że macie pusty pokój. Ale to wy będziecie tu spać na podłodze? No nie, u ciebie, Lenka. U mnie? Nie chcę sły- słyszeć chrapania taty. Ha, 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 ha. Ja wcale nie chrapię. No, mama ma jakieś inne zdanie. <laughs> Nie, no to w takim razie chcę spać z Nataszą. Ale Natasza ma jednoosobowe łóżeczko. Jakoś się tam zmieszczę. W nogach będziesz spać, Fafiku. Ha, ha, ha. Dobra, nie kłóćcie się już. U, widzę, że tu przybieralnia wcale się trochę zmieniła. Ten odcień, no póki się nie zmieniły, ale szafa. Tu nie stała szafa. O, o, a zawarowało mnie. Czemu ten pokój tak wygląda, tak ładnie? Czemu mi się w ogóle on podoba? Ale tu jest pięknie. O, o. O, wow. No, pięknie, pięknie. A tu widzę nowe zabawki już. Ha, ha, mm, mm. A, i jest kupa. Tam, mhm, super zabawa, wiesz? Ale tu jest bardzo ładnie. Mm, to jest bardzo ładnie. No, powtarzałeś to już z milion razy. Dobra, przejdźmy do twojego pokoju. Ja się stąd nie ruszam. No to cię zawieziemy. Bo ja swój, swój pokój chcę zobaczyć. No ej.
No, tu cię chyba zamuruję już. No, jak zawsze twoja roślinka niepodlana. A dobra, kto by się tam roślinką przejmował? Nowe półeczki, o wow. O, smarku. Tu będzie tak wygodnie. Tak, ja chcę tutaj spać. Ja tutaj śpię, Smarku. Smarku, wywalaj. Ty możesz spać na... O, yy, tutaj. Na krześle. Może jest wygodne. Może? Mm. Ale w sumie bardzo ładnie, ładnie, ładnie. No dobra, to teraz co? Idziemy się rozpakować, a to by było tylko tyle z tego odcinka. I jeśli chcecie więcej, to napiszcie w komentarzach. Piszcie, piszcie. Tak, piszcie dużo. I co jeszcze chcecie zobaczyć, bo ja już dosłownie nie mam pomysłów na was. No to piszcie pomysły. Papatki.